O! Siema! Cześć wam! Wy nic nie widzieliście jak coś. Ja nic nie robiłem. A tak na serio, to testuję takie psikadełko, które kupiłem w Action. Poprosiła mi pewna pani w komentarzu, żeby sprawdzić, czy działa, jak działa. Więc sprawdzam. Nalałem wody, połowę. No i napierniczam. Zobaczcie. I tak jakby nie zasysało, nie robiło próżni, jakby takiej, wiecie. Znaczy nie próżni, tylko po prostu jakby nie pompowało tego powietrza do środka. Jest ten niby przycisk, ale tutaj zobaczcie, nic nie działa. Nawet powietrze, które chcę upuścić, to ono nie schodzi w ogóle. Chyba jest uszkodzone, wiecie? Także jadę chyba to wymienić na inne. Mam nadzieję, że będzie drugie. A jak nie, to wymienimy na coś innego po prostu. Także bardzo mi przykro, nie działa. Ale tak w sumie jak to brałem, to tak właśnie patrzyłem, było kilkanaście innych na półce, a ta była jedna. Ale mówię, ta się wyróżniała i mówię, wezmę tą, bo może ta jest, kurde, wyjątkowa, wiecie o co chodzi, jeszcze pod kolor. Ale wiecie co, nie działa w ogóle, nic się nie dzieje po prostu. Tutaj odkręcałem, wlewałem, dokręcałem, nic po prostu. Także dobrze, że mam paragon, także jadę wymienić, także widzimy się za chwilę, jak już wrócę ze sklepu. Także może coś przywiozę fajnego z promocji, to zobaczymy co jest. A na chwilę obecną ja uciekam, widzimy się za chwilę. Hello, witam was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy takie właśnie trochę testy i trochę jedną reklamację miałem, to wam zaraz pokażę. I jeszcze taka jedna informacja, że zawsze jak będę pokazywał na przykład, że dzisiaj coś kupiłem, a dzisiaj jest, nie wiem, który tam dzisiaj jest, no któryś tam dzisiaj jest, to po prostu będę pokazywał datę w opisie filmu, czy w opisie filmu będzie data, kiedy ten film został nakręcony, żebyście wiedzieli po prostu, kiedy ta promocja jest, no nie, żeby nie było, że ktoś wejdzie za miesiąc czasu, zobaczy, że jest uchwyt, kurde, na narzędzie za 15 zł do Lidla i poleci, a to było 3 tygodnie temu. Także teraz będę w opisie filmu, nie w tytule, tylko jeszcze niżej w opisie będę po prostu pisał datę, kiedy obowiązuje ta promocja, po prostu, że w tym dniu to kręcę, pokazuję, w tym dniu jest ta promocja po prostu i tak dalej, żeby później nie było właśnie takich jakbyś, wiecie, nieudogodnień po prostu dla was. Jak widzieliście na początku filmu, spryskiwacz poprosiła pewnej pani w komentarzu, żeby sprawdzić, czy działa. No i nie działa, powiem wam szczerze, wlałem wodę, pompowałem, jak widzieliście, nic nie działało. Ale powiem wam, że pojechałem do Action i powiem wam, że w minutę wszystko załatwiłem. Pokazałem paragon, bo można być tam elektroniczny albo zwykły paragon taki, wiecie, wydrukowany ze sklepu. I moment wymienili mi, oddali mi pieniądze, także nie było problemu ewentualnie. No i po prostu poszedłem sobie, kupiłem nowy. Tamto był za 13 zł. Taki znalazłem za 10 zł. Wlałem, zobaczcie, wlałem już wodę nawet do niego, żeby sprawdzić. Nie testowałem go w sumie jeszcze, powiem wam szczerze.
I zaraz go będziemy testować. Nabijemy go trochę. O, działa. Tu mamy regulację zraszania. O, no, na śmigusa dingusa dobry. Albo po prostu, żeby psikało na wprost, albo po prostu takie rozpylenie. Także delikatnie możemy tym podawać rośliny. Także jest spoko. Zobaczcie. Widzicie, jak leci? A jak się troszkę odkręci. O. Ło, na 2 metry. To dobre na śmigusa dingusa. 10 zł. Takie coś kosztuje. Tutaj chyba jest pojemności. To jest pojemności, słuchajcie, 1,5 litra. Także 1,5 litra wody. Spokojnie tym podajecie sobie jakieś roślinki czy coś i tak dalej. I no 10 zł, co wam będę więcej mówił. Działa elegancko, ma dobry zasięg. Spuszczanie tutaj, nie wiem, czy tutaj jest to spuszczanie wody. Po prostu trzeba nie wody, tylko ciśnienia. Po prostu odkręcamy, spuszczamy. Działa elegancko. Polecam. Druga rzecz. O, od razu wam się pochwalę jeszcze z jedną rzeczą. Zobaczcie. Pamiętacie, jak sadziłem sobie czosnek w tej wodzie, w tej ziemi takiej, co jest z tego.
Tego.
No z czego była ta ziemia? Przypomnijcie mi. Z tej ziemi, z tej kostki takiej, z kokosa. O, zobaczcie, tak wygląda szczypiorek po kilku dniach. Myślę, że minął z tydzień, z półtora. I tak wygląda ta plakietka. Ktoś mi tam pisał, że po 2-3 dniach, że ona jest ze sklejki, że ona się rozleci i tak dalej. Zobaczcie, jest bita, podlewałem, zobaczcie, jest mokra. Zobaczcie, jest mokra. I elegancko się trzyma, także jak na razie jest ok. Także no nie ma tak, że się rozleci ona po kilku dniach, dlatego że ma styczność z wodą. Elegancko i zobaczcie, jak ładnie mi od razu idzie, jak ładnie mi rośnie czosnek. Wiadomo, pewnie tutaj nie urośnie tak do całości, że będę mógł rwać, chociaż pieron, bo pierwszy raz sadziłem w sumie czosnek, także nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale ponoć tą górę też się przecina i można sobie też położyć na kanapkę. Też tak słyszałem. Dobra, czy tak. Temat tego gadżetu mamy już wyjaśniony. Polecam, 10 zł, były jeszcze chyba niebieskie, zielone i przezroczyste. Ja wziąłem ciemne, bo ciemne nie widać brudu. Jak ktoś woli jakieś ładne kolory, to 10 zł nie pieniądze. Ale największym hitem dzisiaj, największym hitem, jaki dzisiaj zobaczyłem, bo pojechałem tylko to wymienić, komplet narzędzi do ogrodu, komplet, nie jedno, nie dwa, nie trzy. Zobaczcie. I to taki nawet spoko. Zobaczcie, pierwsze, drugie, tu macie taki kultywator, to jest mocne, zobaczcie, to jest ciężkie, mocne, masywne. Zobaczcie, gruba stal, gruba, nie jakieś tam dziadostwo, to takie cieniusieńkie, tak jak kupiłem w tym, o, z tych, co było kupione w Pepco, to dwa razy machnę i się może złamać, ale to jest masywne, dobre i myślę, że to kurde cały sezon. I zobaczcie, za ten komplet, wyobraźcie sobie, to jest, mamy taki kultywator, tu mamy kultywator z taką motyczką do dziabania A tutaj mamy bodajże, chyba to jest, wiecie co, do wybierania, jak macie kostkę brukową i macie gdzieś taką trawę przy kostce, to po prostu sobie to wbijacie i przeciągacie po prostu i wyciągacie całą tą trawę z kostki. Także też spoko. Można to nim opryskiwać czy coś, ale zdrowie będzie, jak po prostu wyrwiecie sobie z korzeniami, wyczyścicie i ewentualnie można sobie tym zrobić, ewentualnie, no w sumie tym, no w sumie, co będę więcej mówił. Także za te trzy narzędzia, jedno narzędzie, nie mam tutaj paragonu, ale z tego co pamiętam, jedno kosztowało 3,60 albo 3,60, albo 3,69, nie pamiętam. Ale zobaczcie, za niecałe 12 zł macie komplet trzech narzędzi. Zobaczcie, trzech narzędzi za 12 zł. To jak na targ pójdziecie albo gdziekolwiek, to musicie za to zapłacić 10 czy ileś złotych. To się opłaca. To się akurat opłaca. Masywne jest, czuję, że to się nie rozleci. O, także nie da się tego wyciągnąć ani jednego, ani drugiego, ani się nie kręci, ani nic, także jest spoko. Nie jest to może takie jak za 15 zł, co jest Parkside'a, bo tutaj się lepiej trzyma, lepiej ta rączka jest, bo tutaj jest gumowa i ma takie uchwyty, zobaczcie, no tak dopasowana jest do dłoni. To jest na pierwszym miejscu według mnie i to jest najgrubsze. Ale druga też bardzo dobra, no ale tu macie 15 zł, a tu macie 3,60. Ale tu też jest spoko, chociaż ewentualnie, nie ewentualnie, tylko troszkę po prostu może być tak, że najlepiej jak będziecie to używać, to mieć do tego rękawiczki gumowe, bo nie będzie się ślizgać, bo tu jest takie wyprofilowane drewno i ta rączka jest taka troszkę śliska, wiecie, i to może być różnie. Jakbyście się zamachnęli mocno, to może wam to wylecieć i możecie kogoś trafić albo coś, także też jest spoko, tylko trzymanka jest drewniana i taka bardzo śliska, także rękawiczki gumowe. Tutaj nie musicie mieć nic, bo macie mocne, sztywne, gumowe, no to się trzyma idealnie, po prostu, no mógłbym tak cały dzień to trzymać po prostu, takie jest super. I do tego te końcówki, widzicie, ma jeszcze pozakładane takie koreczki, bo ma taki ostry ten kultywator, także też spoczko, kurde, wam powiem. Następna rzecz, czyli mamy za 12 zł mamy tak, łopatkę do kopania, taką grabkę z kultywatorem i kultywator, zobaczcie, te trzy rzeczy. Nie, to łopatka chyba, nie, to chyba też, trzy rzeczy, 3 albo 4 kupiłem za tyle, nie pamiętam. No wiem, że 60 kosztowało jedno, o. No to 4, no to powiedzmy macie 15 zł z kawałkiem, macie 4 rzeczy za 16 powiedzmy złotych. Komplet fajnych narzędzi, nawet komuś na prezent dać, jak ktoś ma jakąś urodzinę, nawet gdzieś na działkach waszych znajomych, gdzieś tam coś, chcecie komuś coś sprezentować, to zobaczcie, to mi wygląda, by to kosztowało z 5-6 dych, a za to dacie 15-16 zł. Fajny prezent, taki komplet taki ogrodnikowi komuś dać.
I jeszcze jedna rzecz, którą udało mi się dzisiaj kupić. Znaczy, i to akurat kupiłem wcześniej, bo to kupiłem taśma. Taśma to wam się nie przyda, no cóż, na działce może się taśma, chyba że chcecie pokleić sobie folię pokleić od szklarni, albo coś wewnątrz, albo coś. Po prostu, nie wiem, chyba 12 zł za 3 szpule takie duże. Też spoko cena, bo ostatnio jak kupowałem to 10 zł do pakowania paczek płaciłem za 10 zł, 99, a tu macie bodajże chyba za 12 zł 3 w Lidlu. I to jest też Parkside'a, także to jest spoko też marki, tak samo jak tutaj ta łopatka do kopania. I następna rzecz, słuchajcie, tutaj następna rzecz, jaką dzisiaj znalazłem, no to to jest coś takiego. To dziwnie wygląda, jakiś przebory. To jest fajne, jeżeli na przykład gdzieś wyjeżdżacie na wczasy. Tam pokazywałem wam taką z tyłu, taką okrągłą. Taką z tyłu okrągłą wam pokazywałem do podlewania kwiatka. Tylko że tam jest taki duży spust i po prostu to, jak używamy ten duży spust, to nam to szybko po prostu schodzi. A tutaj zobaczcie. Macie coś takiego, taki zbiornik na wodę. O, zobaczcie. Tutaj wlewacie wodę, zatykacie, tu jest dziurka, w którą dochodzi tlen, bo musi się ciśnienie wyrównywać. Ale to się różni tym, tylko to kosztowało chyba, wiecie co, nie mam tego paragonu, ale gdzieś 6 albo 8 zł to kosztowało, gdzieś tak. I to kosztowało tak samo, czy to kosztowało tak samo było w sklepie Action. Tylko to się różni tym, że jak wyjeżdżacie gdzieś na dłużej, to możecie sobie, tu macie taki otworek i możecie sobie ustalić, ile ma tej wody lecieć. Czyli macie powiedzmy od jedynki, dwójka, trójka, czwórka, zobaczcie. I możecie sobie to tak zamontować. Tu jest takie gumowe, tu jest guma. Taki cewnik tutaj jest i taka guma z takimi kratkami. O. I to wlewacie sobie na przykład tutaj wodę i macie jakiegoś większego kwiatka, wyjeżdżacie gdzieś na tydzień czy coś. To możecie sobie ustawić na przykład na jedynkę i będzie bardzo powoli wam kapało. Tak będzie pyk, pyk. Podejrzewam, że kilkanaście godzin będzie to po prostu spływało. Jeżeli dacie sobie na szybszy, no to to będzie moment, no nie? Tak mi się wydaje, że gdzieś, ja to będę testował gdzieś w następnym odcinku, czy którymś, to po prostu sobie to zobaczymy. Ale to jest taki inny zamiennik tego, co wam pokazywałem tam z tyłu. I macie poczwórną regulację skraplania, czyli możecie sobie nawet najwolniejszą albo najszybszą wziąć, wiecie o co chodzi, nie? Także też spoko. Na przykład duży kwiatek gdzieś tam z tyłu sobie wbić, podchodzicie, wlewacie i to sobie już dozuje, nie musicie stać, wlewać i tak dalej. Także to jest spoko.
A czy polecam, to zobaczymy na testach. No na razie wydaje się ok, taki gadżet. No i co? I tak myślę, że może Wam jeszcze na końcu filmu to pokażę, jak to wygląda z bliska. Także już Wam pokazuję. No i dobra, z bliska Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. To jest to, zobaczcie, co Wam mówiłem. To do kwiatka podlewanie. To kosztowało, nie pamiętam, musiałem na filmie zobaczyć, tak to na obrazku, jakieś 3 zł, czy tam jakoś tak to kosztowało. Tu wlewacie wodę, wbijacie w kwiatka, ale wydaje mi się, że w zależności od ziemi, jaką tam macie ziemię, to będzie szybciej płynęło. Jeżeli macie jakąś taką ziemię łatwo, co chłonie wodę, to po prostu ta woda moment wpłynie do środka i moment się opróżni ten zbiorniczek. Wiadomo, że jak będzie gliniasta, to będzie trochę dłużej. Natomiast tutaj, zobaczcie, tutaj z bliska macie tą regulację. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Nastawić sobie na czwórkę i można gdzieś tam jechać i myślę, że to na jakiś czas ta po prostu wystarczy. Tu od góry wlewamy wodę. Tutaj mamy, tutaj kręcimy, o. A tutaj mamy ten dozownik, tutaj widzicie ta kropka tutaj, o tutaj, tędy to woda wylatuje. I tak to mniej więcej wygląda. A jeżeli chodzi o ten grabki, taki kultywatorek, no to idealnie po prostu, zobaczcie, odświeżyć sobie glebę, jakieś chwasty czy coś, tak po prostu poruszać, żeby trochę tego tlenu dać nawet do roślin. Fajne, grube, masywne, ostre. 3,60 to kosztowało, zobaczcie. Tu macie następne narzędzie. Tu macie tą taką motykę z kultywatorem. Zobaczcie, jakie to jest grube. Także to spokojnie da radę. I tak samo ty możecie sobie coś, wiecie, pograbić. Albo ewentualnie sobie pokopać, na przykład, nie wiem, taką motyczką wykopać. Też ma taki ostry tutaj koniec. Nie, chociaż nie, on nie jest ostrzony. Ale po prostu delikatnie po prostu coś sobie podkopać, wykopać. Można sobie to szlifierką też naostrzyć, żeby było ostrzejsze. 3,60 to kosztowało. Też spoko. No i tutaj mamy tą, wiadomo, że tu mamy ten ręczny kultywator, no to wiadomo, wam pokazywałem chyba przed chwilą, z tego co pamiętam. Łopatka na łopatka. Fajna, masywna, nie jest gruba bardzo, ale też nie jest cienka, zobaczcie. Także spokojnie jakieś większe takie, wiecie, wykopki tym możecie po prostu robić, coś sobie wykopywać, coś przekopać, jakieś na przykład sobie o rowki takie zrobić na coś, no nie? Też spoko. No i teraz mamy to do tej kostki. Pójdziemy teraz do kostki i wam pokażę mniej więcej, jak to działa. Tu jest podostrzone trochę, tutaj po bokach. No dobra, idziemy na kostkę i wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, jesteśmy przy kostce już. Tu mam taki kawałek kostki położony. No i zobaczcie, tak to wygląda, kiedy przejeżdżamy przez kostkę po prostu. O, kostka nam schodzi po bokach. Zobaczcie, tak tutaj, o.
I można sobie tym oczyścić, o, zobaczcie. Tutaj mamy część już czyste. Bierzemy sobie, przejeżdżamy, o. I to po prostu wychodzi cały brud. Także też mi się wydaje, że fajny gadżet, jak takie za 3 zł czy 60, to się opłaca. Niż po prostu rysować, niszczyć kostkę. Specjalne ma takie wgłębienie i takie ostre. Zobaczcie, żeby można było właśnie się wbić wszędzie w jakąś ostrą trawę czy coś i tak dalej, no nie? Nie wiem, czy dobrze widać, a teraz chyba dobrze widać. Tutaj macie widok na ten czosnek, który wsadziłem w tej macie korkowej, w tej ziemi takiej nie korkowej, tylko z kokosa. Jak widzicie, rośnie. Półtora tygodnia, już jest nawet duże. Zobaczcie. No i tu jest ta plakietka, co tam ktoś mi pisał w komentarzu, że to po 2-3 dniach, że to zaraz nie da rady. Nie wiem, z tydzień czasu to jest zbite. Nie rozlatuje się. Zobaczcie, nie rozlatuje się ono ani nic. Normalnie jest cały czas mokrym, bo tu macie nawet ślad od mokrego, zobaczcie. I kurde, daje radę, jest zbita. Także też jest na razie ok. A to będziemy testować, myślę, że w następnym filmie na spokojnie wlejemy sobie to i wbijemy do jakiejś doniczki i zobaczymy, co to jest warte. No i to by było na tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że coś Wam się z tych rzeczy po prostu przyda. Zrobiliśmy mały test tego, nie wiem jak to nazwać, ja to psikadełko mówię. No taka butelka do podlewania, do zraszania, do roślin i tak dalej. Jak widać, wymienili mi, jest ok, wszystko, także jest git. No i co? No i co? I będzie chyba tyle na dzisiaj, nie? Chyba będzie na tyle dzisiaj, bo zimno się już zrobi, tu szklarni już jest zimna, godzina jest 16. Za ciepło tutaj nie jest, bo nie ma słońca. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Ktoś może sobie pójdzie kupi, może nie. Jak chcecie. Ja do niczego nie namawiam. A ja uciekam i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.